Cześć widzowie, dzisiaj gramy mecz. Ja jestem Kasper, a koło mnie siedzi mój kuzyn. To jest jego pierwszy film na moim kanale.
Dzień dobry.
I chciał ze mną nagrać, bo akurat u niego jestem. Ja jestem legendami, a Wojtek jest...
Barcą.
Dokładnie. Nie zmuszam do zostawienia lajka i subskrypcji
na tym kanale.
Na tym kanale. Jeżeli... Nieważne, widzowie.
Oj.
A, mam do dodania tyle, że jak zostawicie suba, mi będzie milej dla was nagrywać i częściej. Wiem, że daily dawno nie było, ale musiałem sobie zrobić przerwę. I w dodatku nie miałem czasu. A teraz, że akurat mam chwilę, no mogę dla was coś nagrać. Jak będzie sub, będzie też więcej nagrywek. Kurde, prawie pierwsza bramka! Bo mój kuzyn się tu cieszy, że nie ma bramki.
Możecie też napisać, czy wolicie Barcę, czy Real.
Dokładnie. I jak wbijecie na moim kanale 500 subskrypcji, to mój kuzyn pokaże twarz. Na moim kanale. Więc jak chcecie go zobaczyć, to wbijajcie suby. Nie zmuszam, ale mnie by to bardzo zachęciło. I bardzo by mnie to uszczęśliwiło. Postawiłby się uśmieszek na mojej twarzy. I tak jest, jak mam 23 subskrypcje, czy tam 22. I tak jest uśmieszek na mojej twarzy. Że w ogóle chcecie mnie subskrybować.
O, gorący ten mecz.
0-0.
Lewandowski, Yamal.
To może być gol. Ale Schmeichel.
Schmeichel. Ledwo co palcami wybronił.
Ratuje ten mecz. Jak na razie. Co to było?
Nie wiem, kombinowałem główką.
Oho, ale ta interwencja barkiem i potem łap. Ach, ta FIFA nie ta EFC 25 nie przestaje mnie zaskakiwać. Niby tu jest taka sztuczna inteligencja.
I też polecam kupić FC25.
Jak chcecie pograć Yamalem czy Mbappé?
W Realu.
Mhm. A Yamal w Barcelonie. I w ogóle są takie fajne paczki na start w Ultimate Team. Polecam. I możecie napisać w komentarzu, czy chcecie mojego kuzyna na tym kanale, czy też nie chcecie. Aj, Ter Stegen ratuje.
Mogę tego jednak nie zrobić.
Co tu się stało? Ja po prostu biegłem.
Co tu się wydarzyło?
Ej, to był faul. Yamal na spalonym. Ej, jeszcze złe podanie. Cafu.
Pierwsza połowa minęła.
Wznawiam mecz.
Tylko to trzeba wszystko po... No nie, nieważne.
No widzowie, też się mylimy w niektórych słowach. No nie! Już tak blisko Ronaldinho.
Tak blisko, a tak daleko.
Ale czyste wjechanie. Ale wyczucie. Aj. Araujo. Ginola, no nie. Gullit. Brawo Pele. Ronaldinho. No i dupa.
Ale podanie.
No niestety ja tutaj byłem troszeczkę cichy.
No trochę Wojtek się bardziej skupił. Czy to będzie pierwsza bramka?
Nie!
Cantona na 1-0. Ale...
Wylew Ter Stegena.
No Ter Stegen się trochę za wolno wracał.
Jeszcze złe podanie.
Albo złe przyjęcie. Ale zatrzymali tutaj Gilon. Nieważne.
Goodbye, Cantona. Oj. Ale błąd.
Aj, spalony.
Nie, gol. Gol.
Gol? Myślałem, że spalony.
Ale chyba tutaj jest twój błąd, bo może Schmeichel by to złapał.
Nie, ja wjechałem za. Ja wjechałem za niego.
A, no to przepraszam widzowie i Kacper.
Dobra, out. Aj, Cantona jak załadował.
Walczy o zwycięstwo.
Gullit! O, ale Ter Stegen to wybronił.
Uhuhu.
Co zaż interwencja Cafu.
Uff, spalony.
Spalony. Czy Ginola?
Nie.
Jest! Na 2-1.
76. minuta to muszę szybko odrabiać.
Zostało ci 13 wirtualnych minut.
Lewandowski, ach.
I muszę powiedzieć, że mój kuzyn się trochę stresuje przy pierwszym nagrywaniu.
Spalony? Nie.
No i to jest...
Jazda. Dobrze.
Dobrze, dobrze, gramy. Czy mój kuzyn,
A troszeczkę się przejmuję tym wynikiem.
Czy mój kuzyn to jeszcze obroni? Raczej nie, ale nie wątpimy.
Oj, oj, oj.
To jest faul.
Żółta lub czerwony.
Ale wiecie, kto to może wybronić? Aj, no zgadnijcie w komentarzach. Roberto Carlos. A, kuzyn się przesunął.
Przez przypadek trema mi zjadła, no.
Czy to Jamal, ten młodziak?
Ulululu.
Nie ma. Trochę się pobawimy.
Już myślałem. No, ty jeszcze wygrałeś.
Raczej tak.
90. minuta i dwie doliczone.
Jeszcze lewy nie wykorzystał. No ciężka sytuacja. I koniec.
Koniec!
Dziękujemy, widzowie. Obyście to oglądali. Ja was bardzo proszę. To było pierwsze nagrywanie mojego kuzyna. I bye bye.